Siemanko, siemanko moi widzowie. Super, że jesteście, z tej strony Byk Sławek. Jak myślicie, zeszło coś tam tych kilogramów czy nie? Ostatnio było 97,3 kg. Trzeba będzie zobaczyć, jak będzie dzisiaj. Rozszlafrokujemy się. Tak wygląda byk w całej okazałości. Zobaczmy, jaka aktualna waga byka. Każdy hejter szybko znika. 96,46. Ojej, 45, faktycznie. <laughs> 96,45. Matematyka jest dosyć trudna. 96,45 kg. Czy prawie kilogram. No tak marnie, trochę marnie, nie powiem. Nie powiem, żeby to były jakieś kokosy. Ale co zrobić, no. Kurczaki, świeżaki, niestety jestem strasznym żarłokiem i lubię jeść. Kto z Was lubi jeść? Łapka w górę. Dobra. Zobaczmy brzuszysko. Czy coś zeszło, tak? Widać, pani reżyserko? 104 cm. No można powiedzieć, że tak. Ała, ała. Około centymetra zeszło. 104 cm. No dobra, a widać w ogóle coś? Drodzy widzowie, ocencie. Widać, że coś, sylwetka jest szczuplejsza, czy nie? Ludzie mówią, że na twarzy schudłem, ale nie wiem. Pani reżyserka nic nie mówi, może wy coś napiszecie. Czy widać po twarzy, że coś schudłem, czy nie? Zobaczymy. Ciekawe jak łapa, ty. Łapa to jest konkretnie. Dobra, zobaczmy łapę. O! Jedne dni trochę więcej zeszło kalorii, ale trafiały się też dni mniej pozytywne.
Niby trochę więcej niż 42,5. Widać coś? Ale wpiszemy. 42,5, prawie 43. Ale jaja co? Znaczy biceps, nie? A nie jaja. Jaja to będę jadł na śniadanie. 42,5 centymetra. O, tak to pięknie wygląda. Idealnie widać, jak ładnie ta waga i wymiary z miejsc, w których mają, schodzą. Czyli teoretycznie tkanka tłuszczowa jest spalana, a ile zostaje mięśni, no to trudno powiedzieć. Będzie po prostu chyba to widać w efekcie końcowym, gdy waga zejdzie do 82 kg, no ale to w przyszłym roku, to będzie nowa redukcja. Tutaj jeżeli się uda zjechać do 90 do Wigilii, no to będę się bardzo, bardzo cieszył. No a jeżeli nie, no to podejrzewam, że będzie 92. No nie wiem, no zobaczymy, no co. Będzie musiał więcej cardio pewnie dołożyć, ale to za chwilkę wam o tym powiem, tylko jedziemy z udem. Bycze udka będziemy mierzyć. Bycze uda. Bycze uda są takie, że na pewno każdemu się uda. Niby 64, czyli jakby tak jak było. No dobra. Nie będę drugi raz mierzył. Czasami mierzę po 5 razy i za każdym razem inaczej wychodzi. 64 cm, ale tak jakby tak spojrzeć od góry do dołu, to z uda zeszło aż 4 cm. Całkiem sporo, nie? Teraz będę mierzyć uda. Jo, pierdzicze. Łydki, przepraszam, łydki. Łydki to moje są zmasakrowane po wyzwaniu. A jakie to było wyzwanie, no to obejrzycie już niebawem na filmie. Ale łydki są zmasakrowane na maksa. Teraz będziemy mierzyć. Spokojnie, spokojnie. Jakby 4,5. Zmierzę jeszcze raz dla pewności, bo wygląda, jakby pół centymetra podskoczyło. One są napompowane. Co prawda, no nie będzie inaczej. 45 centymetrów.
Ała, ała, ale boli. 45 cm, wydaje się, jakby trochę podskoczyło. Ale biceps też wyglądał, jakby było więcej niż 4,2,5, więc no tak wydaje się, że wygląda to całkiem sporo. Co tu dużo gadać, drodzy widzowie. Spróbuję, nie wiem, czy mi się uda, zejść na 3000 kilokalorii, żeby nie przejadać więcej niż 3000 kalorii. I zwiększymy intensywność, jeżeli chodzi o cardio, czyli 20 minut na bieżni, 4,5 km na godzinę i 4,5% wzniesienia. Coś takiego będziemy robić. No i co? Zobaczymy, jakie będą tego efekty. Mi się wydaje, że teraz to już przy następnym ważeniu będzie, oczywiście o ile mi się uda trzymać tego, co sobie założyłem, to będzie 95 kg albo nawet mniej za 2 tygodnie. Widzimy się za 2 tygodnie. Trzymajcie kciuki. Ci, co trzymają kciuki, łapka w górę. I piszcie w komentarzach, czy uda mi się do 9,5 zjechać albo poniżej, czy jednak nie uda mi się utrzymać michy na tym poziomie i będzie kapusta z majonezem i ogórki z grzybami. O, pani reżyserka chyba ładnie tutaj jeszcze pokaże, żebyście widzieli, jak to wygląda. No i co? Widzimy się w internecie. Piątka.